Siemanko, tutaj Łukasz i Emi z Dalekiej Drogi do Domu. Fajnie, że tutaj jesteście i zapraszamy na nasz odcinek na temat kempingu, kempingu Amines Atea, na którym aktualnie jesteśmy. Ogólnie nie planowaliśmy robić takich odcinków, tworząc ten kanał o kempingach, takich odcinków praktycznych, ale doszliśmy w końcu do wniosku, że, że może warto było się tą, tą wiedzą gdzieś tam i tym doświadczeniem, które mamy, podzielić. Dlatego, dlatego powstaje ten odcinek i być może powstaną też kolejne z kolejnych kempingów. Może komuś to się przyda, taka garść informacji, bądź co bądź subiektywnych, bo, bo to są gdzieś tam też nasze odczucia o, o, o tym, co, co gdzieś tam widzieliśmy na kempingu i, i jak nam się podobało, ale, ale trochę praktycznych rzeczy staramy się powiedzieć. Dobra, to jest parking, tak? Można sobie stanąć po prostu.
Trzeba stanąć.
O, Polacy <laughs> też.
Miejsce docelowe jest po prawej stronie.
Tak. Przy planowaniu kempingów Emilka też tak podeszła do tematu rozwojowo, czyli powiedzmy, że, że, że każdy kolejny kemping miał być tak jakby lepszy. To też ze względu na dzieci, żeby, żeby gdzieś tam od razu nie było najlepszych basenów, od razu najlepszego jakiegoś kompleksu i placu zabaw i tak dalej. A tylko żeby tak stopniowo, stopniowo te atrakcje gdzieś tam się pojawiały. Ale może w ogóle zaczniemy od początku, bo, bo, bo sam kemping, no, podoba nam się tak naprawdę. No i wiem, że tutaj może gdzieś tam gra ten entuzjazm, bo to dopiero początek naszego tripu, dopiero przyjechaliśmy. Parcele są ogarnięte, jest na nich wszystko, czego potrzeba. Przyłącza, wody, prądu, są gdzieś tam obsadzone.
Praktycznie na każdej parceli nie trzeba gdzieś ciągnąć tego przedłużacza, nie? Nie wiadomo gdzie i wody nosić.
No dokładnie, bo w Polsce tak, byliśmy na, na kempingach w tym roku też w Polsce i trochę wyglądało to o wiele gorzej, bo mamy przedłużacz dwudziestometrowy i okazuje się, że jest za krótki, żeby gdzieś tam dociągnąć do jakiejś skrzynki. E, także no pod tym względem akurat tutaj niczego nie brakuje. Jeśli chodzi właśnie o roślinność na parceli, to, to jest fajna taka kolorowa jakaś żywa, e, co daje taką właśnie namiastkę prywatności. Przy odrobinie szczęścia i jak komuś będzie akurat pasować parcela, to można mieć też palmę na parceli, więc od razu gdzieś tam fotka na Face'a pod palmą, czy, czy na Instagrama. <laughs> I daleko nie trzeba szukać. No i ogólnie jest to kemping przy linii brzegowej, czyli z dostępem do plaży nad Adriatykiem. Plaża jest, jest ładna, jest schludna, jest czysta, ale nie ma jakiegoś takiego klimatu, nie?
Ale nie jest idealna.
Nie jest idealna też, nie ma jakiegoś takiego klimatu, więc nie, spoko gdzieś tam pójść, schłodzić się, posiedzieć chwilę wieczorkiem, ale gdzieś tam trochę, trochę brakuje takiego klimatu jak na tych plażach, gdzie, gdzie tu jeździliśmy trochę dalej.
Mhm. Bardziej dzikich.
Takich dzikich, tak, jakichś zatoczkach.
<laughs>
No to tego tu nie ma, nie? Ale prawdę mówiąc tak...
No może, nie wiem, może jakby troszeczkę dalej odejść od kempingu, może by były takie właśnie dzikie plaże. Zresztą jak jechaliśmy na Rajską Cestę, to tam w tej miejscowości Njivice, a to było bardzo blisko kempingu, w sumie były ładne plaże. Tylko my jakoś <laughs> nie mieliśmy czasu z nich skorzystać.
No to tak, tak, no dokładnie, to też nie ma obowiązku przecież siedzieć tutaj na plaży tej najbliższej e, kempingu, chociaż no ona jest faktycznie bardzo, bardzo blisko. Dużo turystów tak sobie siedzi gdzieś tam wieczorkami czy, czy w ciągu dnia. Woda jest czyściutka, ale tak jak mówię, jak gdzieś widzieliśmy już te plaże na, te dzikie plaże na Rajskiej Ceście, to już ta plaża nie robi po prostu na nas jakiegoś tam większego e, wrażenia. My jeździmy ogólnie z kartą acsi. No i tutaj z kartą acsi parcele są w strefie standard i ja tutaj postaram się pokazywać na, na przebitkach, jak to mniej więcej wygląda na tej mapie. Ona jest troszeczkę dalej od linii brzegowej, ale to tak naprawdę wciąż blisko, bo, bo dwie minuty spacerku jesteśmy na plaży. Ale i tak nam to pasowało, bo jest bardzo blisko basenu i bardzo blisko placu zabaw, a, a przy dzieciakach nam to robi robotę tak naprawdę. Mówiliśmy też w poprzednim odcinku, przejechaliśmy bez rezerwacji i gdzieś tam sobie znaleźliśmy tą parcelę, nazwijmy to wymarzoną, która najbardziej nam gdzieś odpowiadała, gdzie nie ma obok jakichś śmietników, gdzie nie przy samej parceli są sanitariaty, żeby ludzie się nie kręcili, więc jest dosyć spokojnie, dosyć cicho i, i fajnie, i po prostu ładnie. No i, no i tak jak mówimy, blisko basenu i placu zabaw.
Nasza parcela to numer czterysta trzydzieści siedem.
Mhm.
Blisko właśnie basenów, ale też blisko właśnie tutaj sanitariatu. My zazwyczaj korzystaliśmy z sanitariatu B jeden, bo było najbliżej, ale B trzy były bardziej nowoczesne sanitariaty.
Tak, tak, sanitariat B jeden był trochę starszy, ale to nie znaczy, że znowu jakiś stary P R L-owski. Jest chludny, ładny, czysty.
Na plus na pewno to, że była taka łazienka rodzinna, było miejsce, żeby się przebrać, dzieci wykąpać normalnie, a nie gdzieś nie ma gdzie ubrań położyć, było tam właśnie miejsce na to wszystko.
Ten drugi sanitariat, który był trochę dalej, faktycznie był taki nowoczesny, przynajmniej wizualnie, ale nie, nie czuliśmy potrzeby, żeby aż tam do niego, do niego chodzić. Wystarczył nam ten mm, sanitariat B jeden.
Ogólnie jak ktoś y, nie <laughs> kempingował poza Polską, to nie zdaje sobie sprawy, jak kempingi za granicą są rozwinięte, jak one się różnią od naszych kempingów polskich. Nie jest to tylko pole namiotowe z prysznicami, z toaletami gdzieś do skorzystania, ale to są takie rozbudowane kompleksy, gdzie są baseny, są korty tenisowe, Jest sklep.
Jakiś tam warzywniak ogólnie, nie? Widziałem, tutaj jest na tym kempingu.
Mhm. Oczywiście przy plaży jakieś też bary, e, restauracje, wszystko praktycznie jest. Można by było siedzieć na kempingu i się nie ruszać.
Nie ruszać się z niego. No, wiadomo też, że ceny tego wszystkiego, bo no tak jak Emilka mówi, sklep, coś tam wszystko jest, ale ceny są takie, że jest co najmniej dwa razy drożej niż gdzieś tam w marketach y, poza kempingiem, ale gdzieś tam czasem na szybko, jak czegoś potrzebujemy, nie wiem, rano świeżych bułek, czy, czy jakiegoś warzywa do, do obiadu, to, to nie trzeba jechać gdzieś do sklepu, tylko wychodzimy, a sklep mamy dwadzieścia metrów od nas.
Niektórzy tak robią. No tutaj na tym kempingu akurat bliskość miasteczka Njivice to też jest plus. Eee, też można sobie podjechać, coś tam kupić. Albo do restauracji pójść, tak? Czy pozwiedzać nawet, pochodzić promenadą.
No, albo na plażę, która tam jest trochę ładniejsza taka, nie? W sumie w Niwicach jest dosyć taka ładna plaża.
Tak. Na kartę A C S I są dostępne te parcele standard, ale chodząc po kempingu zauważyliśmy, że te inne y, parcele nie różnią się niczym od tych standard. Nie jest to tak, że to są jakieś gorsze parcele, że czegoś tam brakuje.
No tak, tyle, że jest może trzydzieści sekund bliżej do plaży i to w zasadzie taki, taki jedyny, jedyna różnica.
Tak. Ale nie widać, nie widać plaży z tych parceli, prawda? Nie ma widoku na, na morze.
Nie, nie, nie. Plażę widać dopiero z e, tej linii domków, która jest bezpośrednio przy plaży.
Tak.
To są domki, e, tak, domki z basenami prywatnymi i, i stamtąd widać plażę.
W pierwszej linii brzegowej właśnie są domki. Tak.
Jeszcze odnośnie e, samego kempingu, no to tutaj e, wspominaliśmy w ostatnim odcinku o tym, że to Wi-Fi nie wszędzie gdzieś tutaj działa. Po prostu tu jak jesteśmy w przyczepie, to, to czasem złapie, czasem nie złapie. Jak złapie, to ledwo co pracuje, ledwo chodzi. E, nie śmiga ten internet tak jak powinien. E, a my też, to, to w skrócie jeszcze powiem, nie byliśmy przygotowani, bo pokończyły nam się już po drodze tak naprawdę tutaj wszelkie pakiety jakieś roamingowe.
Tak, nad Balatonem. Wystarczy, że dzieci obejrzały YouTube'a raz i w zasadzie wszystko się pokończyło.
E, no dokładnie, dokładnie. Także kupiliśmy sobie internet za dziesięć euro, dziesięć dni tutaj w T-Mobile, internet, który śmiga wszędzie tak praktycznie i to jest jedyne chyba tutaj sensowne rozwiązanie. Jeszcze odnośnie obsługi na kempingu, no to obsługa bardzo fajna, bardzo uprzejma, bez problemu gdzieś tam wszystko można po angielsku dogadać, także, także tutaj pod tym względem luz, kemping jest gdzieś tam sprzątany na bieżąco.
Z największych plusów yy, dla takich właśnie rodzin z dziećmi to bardzo rozbudowany plac zabaw.
I dla mniejszych dzieci, dla starszych i też w sumie wieczorami przychodziła młodzież na plac zabaw. Są też animacje, aczkolwiek jakoś nie mieliśmy jeszcze okazji skorzystać. Basen w zasadzie z jedną zjeżdżalnią, taką w sam raz dla naszych dzieci w wieku osiem lat, chociaż młodsze dzieciaczki też śmiało zjeżdżały, wcale się nie bały.
No, my nie zjeżdżaliśmy.
Ja zjeżdżałam.
<laughs> Chociaż nie, ty zjeżdżałaś.
Tak, ja zjeżdżałam, tylko tak troszeczkę...
<laughs> Macie. Nieśmiało.
Nie, <laughs> pół po dno <laughs> przytarłam.
No tak, ale żeby się gdzieś schłodzić, to jak najbardziej, nie? Spoko. pięćdziesiąt centymetrów chyba głębokości to takie, żeby sobie poleżeć, schłodzić się, bo woda taka bardziej z tych rześkich.
Amines Atea to jest kemping czterogwiazdkowy. Za granicą kempingi są gwiazdkowane jak hotele.
Jak hotele.
Zresztą nie wiem w Polsce czy też. <laughs> W zasadzie nie spotkałam się, żeby miały jakieś gwiazdki.
No nie wiem, nie, nie spotkaliśmy się, nie? Na polskich kempingach z oznaczeniem gwiazdkami, ale tak, Amines jest, to jest kemping czterogwiazdkowy. No, na kempingu jest w głównej mierze bardzo dużo Niemców. No i oni prowadzą taki tryb życia właśnie mocno kemp...
Koczowniczy. <laughs>
<laughs> Miałem na myśli, że mocno kempingowy, nie? Że, że faktycznie są na tym kempingu, gdzieś tam sobie siedzą na leżaczku przy przyczepie, przy kamperze, czytają książkę, czytają, czytają gazetę całymi dniami, tak, niewiele zwiedzają, ale a, tak też już z jednymi rozmawialiśmy, e, no i okazuje się, że oni tu są już, nie wiem, trzy, trzy tygodnie.
Tak, całymi dniami nic nie zwiedzają.
E, Będą jeszcze z tydzień, a później jadą na następny kemping, więc domyślam się, że po prostu nie muszą codziennie, codziennie jeździć i zwiedzać. No ja sobie życzę takiej emerytury. <laughs>
No, czy ja wiem, żeby siedzieć w miejscu?
Nie, chodzi o to, żeby mieć hajs i czas, żeby siedzieć sobie dwa miesiące na wakacjach na kempingach gdzieś tam, wiesz, spoko.
Na kempingu? Ja bym wolała gdzieś na dziko jeździć.
Tak, w ogóle tutaj już jak zeszliśmy na taką prywatę, to możemy powiedzieć, że w sumie teraz siedzimy tutaj w przyczepie, ale kiedyś planowaliśmy, kilka lat temu jeszcze, jak się zaczęło w ogóle ta nasza zajawka. E, I dzieci, tak, dzieci miały, nie wiem, rok, może dwa lata, to naprawdę dawno to za- zaczęliśmy planować i, i gdzieś tam oglądać pierwszych takich vanlifersów.
Dzieci były jeszcze młodsze, małe. <laughs> Praktycznie.
E, no to myśleliśmy o budowie vana, czy takiego campervana. E, no ale w międzyczasie też e, budowaliśmy dom i, i, i to nam wybiło z głowy <laughs> plany budowy campervana.
Już mieliśmy dość, tak. A jest przy budowie campervana co robić. Jak oglądam innych, <laughs> jak się męczą.
No, przy tej przyczepie. Dokładnie, dokładnie. No przy tej przyczepie też sporo posiedzieliśmy i, i dużo czasu gdzieś tam i energii, i nerwów to kosztowało. No to co mówić, taka budowa campervana gdzieś tam od, od podstaw, no to nie wyobrażam sobie tego teraz. No i poza tym nasze dzieciaczki, no cóż nie dzieciaczki, no to chłopaki mają osiem lat praktycznie i, znaczy praktycznie, no, po prostu mają osiem lat, no, co ja będę dużo opowiadał.
Mają osiem lat i, i trochę ciasno byłoby chyba w takim busie. Ciasno by było zmieścić no, dwie sypialnie, tak jak tutaj mamy. Nie jest powiedziane, że to się kiedyś nie wydarzy, bo może kiedyś, jak już nasze dzieci będą starsze, jak już byśmy mogli, tak, nie będą chcieli z nami jeździć.
Nie będą chciały z nami, nie będą tak za nami tęsknić <laughs> i będą nas puszczać, żebyśmy sami gdzieś pojechali.
<laughs> Dokładnie. A i my za nimi też, i my za nimi też. To wtedy może pomyślimy właśnie, żeby, żeby takiego busa, no bo nie oszukujmy się, no taki minus jest też tej przyczepy, że no nie wszędzie nią wjedziesz, nie na każdy teren ona się nadaje tak naprawdę, żeby wjechać i się ustawić, chociaż gdzieś tam tak
Nawet jakby mieć taki samochód cztery na cztery, nie? To jednak ta przyczepa nie dość, że jest dużo szersza niż samochód.
ogranicza troszeczkę. Chociaż jak jesteśmy teraz tutaj na kempingu, to z drugiej strony na przykład wolę przyczepy niż e, kampera będąc na kempingu. Ci, którzy mają kampery, siedzą gdzieś przy tych kamperach, tak naprawdę mają problem, żeby się gdzieś ruszyć, a jeśli gdzieś już ruszą, no to muszą później wrócić, ustawiać tego kampera, poziomować go na nowo, a my tak naprawdę sobie wsiadamy do auta i jeździmy i zwiedzamy i to jest naprawdę, naprawdę spoko pod tym względem.
I druga sprawa, muszą też robić serwis tego kampera. Czyli nie jest tak jak u nas, że sobie bierzemy zbiornik na przykład na szarą wodę i opróżniamy, tylko oni muszą tak jakby tym kamperem zwinąć go i podjechać na serwis i spuścić tą szarą wodę tak jakby.
No i co jeszcze? No, przechodzimy do sedna. W zasadzie e, no, najważniejsze chyba rzeczy powiedzieliśmy o standardzie, o tym jak tu jest.
Największy plus teraz.
E, I teraz, no, tak, <laughs> tak, największy plus. Weź, bo sobie ludzie pomyślą, że jesteśmy jakieś dziady. E, a tak nie jest. E, <laughs> Dobra, ja wychodzę.
No nie wiem. <laughs> Jak ktoś jest, wiesz, jak ktoś kempinguje, to jednak liczy pieniążki, nie?
Ja wychodzę. Ty opowiadaj.
Nie oszukujmy się.
No nie wiem, nie wiem, jak ktoś wynajmuje kampera za sześćset złotych za dobę, e, jeździ, płaci za kempingi jeszcze, no to mógłby po prostu polecić.
Tak, to już wtedy, to jest inny wymiar i nie rozumiem tego. Wiesz, rozumiem, wynająć kampera i pojechać gdzieś nim na dziko, nie? Żeby tak zaznać tego, tej wolności, ale wynająć kampera i jechać, na, stanąć na kemping i stać na kempingu?
Nie kalkuluje się to nijak.
<laughs> Nie wiem, jaki jest w tym sens.
Nijak się to nie kalkuluje, no. No ale co kto lubi, nie? To też nikomu nie zaglądamy do portfela.
Tak.
Może niektórzy po prostu chcą e, się poznać i przetestować i, i, pierwszy, i kupują wtedy, wynajmują tego kampera i dopiero później podejmują decyzję, czy kupić kampera, czy przyczepę.
Przetestować. Tak, wtedy tak. Zobaczyć, bo, bo też trochę bez sensu by było, yy, jakby ktoś, kto w ogóle nigdy nie był na kempingu, nawet pod namiotem, czy w przyczepie, czy w kamperze, po prostu kupował kampera, nie? Za kilkaset tysięcy. I później by się okazało, że jednak nie, to nie jest dla niego, bo to jednak jest ciasno, na takiej małej przestrzeni, tyle osób.
Dokładnie. Bo to jednak trzeba coś opróżnić, bo to nie jest taki, to nie są takie warunki jednak jak w hotelu, nie?
Tak.
No.
No tak, wiadomo.
Przechodzimy do cen. Tego, co najważniejsze. Znaczy, nie wiem, czy najważniejsze, no standard.
Największy, po prostu największy plus tego kempingu. <laughs>
No tak, to jest duży plus tego kempingu, bo jest naprawdę tani. I my tutaj, no o, oczywiście jesteśmy poza sezonem, to jest początek czerwca, pierwsza połowa czerwca, no to płacimy za niego dwadzieścia osiem euro za dobę. I teraz przejdźmy do tematu w ogóle karty acsi. Karta acsi działa na zasadzie, że jest jakaś cena, powiedzmy, za kemping, za parcelę. W tym przypadku to jest dwadzieścia pięć euro. No i w tej cenie zawierają się dwie osoby dorosłe, e, oczywiście przyczepa, samochód, e, wszystkie przyłącza, więc to jest tak naprawdę no, taka full pełna oferta, nie to, że ona jest w jakiś sposób ograniczona. E, I jeszcze pies.
Jeżeli jadą tylko... A, jest.
<laughs> Jeszcze pies.
Jeżeli jadą dwie osoby, to w zasadzie to jest ich cena e, taka końcowa, plus ewentualnie, ewentualnie zazwyczaj, plus ten podatek klimatyczny, tak? W naszym przypadku e, tutaj e, doliczane są do tej e, ceny, e, która jest podana w książeczce z kartą A C S I, doliczane są jeszcze dzieci i tutaj już według tego cennika mm, kempingu danego. Tylko tu nas właśnie zdziwiło, bo w zasadzie na rachunku widzimy, że dzieci tak jakby są za darmo.
No, dokładnie za jednego centa <laughs> za dobę.
E, tak, może musieli po prostu tak, żeby coś tutaj było. E, czyli mamy dwadzieścia pięć euro za, z karty A C S I za, e, za nas i za parcelę.
Za nas.
E, I jest właśnie ta opłata klimatyczna też tylko za nas, za dzieci nie ma tej opłaty klimatycznej i w ogóle dzieci są za darmo. I to jest, e, to jest zastanawiające, nie wiemy dlaczego tak się stało.
To nas zaskoczyło, nie wiemy dlaczego. No na pewno gdzieś tam, yy, czy po prostu gdzieś tam poza sezonem takie, nie, nie wiem, nie liczą dzieci, czy, czy może w ogóle według regulaminu do, do ośmiu lat jeszcze dzieci w wieku ośmiu lat nie są liczone, a czy może gdzieś tam za ładny uśmiech w recepcji dostałem zniżkę.
<laughs> Czy była jakaś promocja?
<laughs> Tego się nie dowiem. Wiem, że na pewno się pani nie pomyliła, bo gdzieś tam na podstawie dowodów osobistych wszyscy są w rachunku wyszczególnieni.
Jak pani obsługiwała. Tak.
I te dzieci są wpisane tak jakby na rachunku, tylko tak jak mówię, za jednego centa. No kłócił się nie będę, nie? Podoba mi się. <laughs> Więc podsumowując tutaj temat no, cen, no to dwadzieścia osiem euro, około sto dwadzieścia złotych za czterogwiazdkowy kemping z basenem, placem zabaw nad Adriatykiem. To jest chyba uczciwa cena. I tutaj nawiązując do tytułu filmu, no, filmu, no to w poprzednich latach jeździliśmy sobie gdzieś tam pod namiot rok w rok nad jezioro w województwie lubelskim, już nie będę mówił jakie.
No i tam cena za parcelę, namiot, nie przyczepę, wynosiła nas jakieś sto trzydzieści złotych. Teraz patrzyliśmy chyba, że jest sto sześćdziesiąt. A także no sto dwadzieścia złotych nad Adriatykiem albo sto trzydzieści złotych nad jeziorem na Lubelszczyźnie, to dla mnie wybór jest oczywisty. Byliśmy w tym roku już na dwóch kempingach polskich i też ceny gdzieś tam oscylowały w tych granicach. No nie pamiętam dokładnie w Tatrach ile płaciliśmy, ale raczej nie mniej niż tutaj na tym kempingu, na którym jesteśmy.
Tak, sto trzydzieści pięć chyba właśnie.
sto trzydzieści pięć złotych za dobę. No. Także tak, nic tylko pakować przyczepę, jechać nad Adriatyk.
Jest możliwość korzystania z tego kempingu na kartę A C S I chyba do trzydziestego czerwca. Także spokojnie jeszcze nawet tak, tak, po wakacjach jeszcze, znaczy po roku, po zakończeniu roku szkolnego tydzień jeszcze można tak jakby skorzystać.
Można zahaczyć o początek sezonu.
A można też szukać innych kempingów w Chorwacji, które może jeszcze dłużej są. Musiałabym przejrzeć książeczkę. <laughs>
Tak, tak, tak. Jak kupuje się w ogóle kartę acsi, e, tak jak wspominaliśmy, można gdzieś to kupić nawet na Allegro za około tam sto złotych chyba. E, no to razem z kartą do, dostaje się takie książeczki, gdzie są wszystkie e, kempingi. To w tym momencie postaram się Wam pokazać przebitki właśnie tej książeczki, e, jak to wygląda. E, I tam są podane, jaka jest cena właśnie, co się zawiera w tej cenie danego kempingu. E, Tych kempingów jest multum, bo to nie tylko Chorwacja, to są Włochy, to są inne, inne państwa.
Tak, inne państwa.
Planując jakiś wyjazd, można się posiłkować tą książeczką, sprawdzać sobie, szukać kempingów właśnie w tej książeczce albo w aplikacji, bo jest też aplikacja chyba, e, którą można zainstalować, ale my jesteśmy trochę starej daty, więc już...
Na telefon. <laughs> Ja, ty nie?
Nie, żartuję, żartuję.
<laughs> Ja jestem.
Nie no, ja jestem, ty nie.
No ale to ja planowałam, tak? Także to ja <laughs> wolę jednak wszystko mieć na papierze, zobaczyć sobie, przeglądać.
Na papierze. Tak. Tak, ale można właśnie sobie mm, mm, korzystać z tej książeczki, posiłkować się nią.
Oczy trochę odpoczną od monitora.
Dokładnie, no to też jest jakiś plus. Można korzystać z tej książeczki, posiłkować się nią, planować kempingi i, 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 i ceny, gdzieś tam wszystkie są podane, wszystkie informacje wyszczególnione, terminy, w jakich terminach karta acsi obowiązuje na danym kempingu.
Tak.
Także tak, pakujcie przyczepy, e, namioty, czy co tam chcecie, kampery, a jak nie to busy, wany i wyjeżdżajcie do Chorwacji.
Namioty. Jak ktoś nie ma przyczepy.
Przekrój tego społeczeństwa i, i, i tych ludzi, i tego, czym przyjeżdżają na e, kempingu jest naprawdę niesamowity, bo tak naprawdę na jednej parceli stoi wypasiony kamper za trzysta tysięcy złotych, na drugiej parceli stoi namiot, na trzeciej parceli stoi jakiś e, mały busik van.
E, gdzieś tam jeszcze przyczepa.
Autobus taki duży.
Autobus, autobus przerobiony na ten, także jest ogromny przekrój tego wszystkiego i, i takie zróżnicowanie, ale jakoś wszyscy sobie siedzą koło siebie, nikt nikomu nie przeszkadza, e, jest tak przyjaźnie i, i fajnie. Także kończymy ten odcinek. Jeśli jakieś informacje z tego odcinka będą dla Was y, przydatne, jeśli ten odcinek jest w jakiś sposób dla Was e, e, wartościowy, tak, e, no to dajcie łapkę w górę.
Wartościowy.
Jeśli tego nie zrobiliście, zasubskrybujcie nasz kanał i widzimy się w kolejnych odcinkach. Piona! Chodź już po nagraniu.
Chodź.
To się nagrało?
Tęskniłeś? Chodź.
Tęskniłeś?
A to się nagrało?
<laughs> Tak, chodź.
Nagrałeś.